Siema, siemaneczko, z tej strony Jaka 3D. Dzisiaj typowy odcinek, bo no nie jesteśmy w grze, tam jest mój laptop, sobie oglądałem. A my nie przedłużamy i robimy opening. Tutaj sobie zobaczyłem, bo nie wiedziałem, czy jest kabel, bo go nie było widać, ale no cóż, nie przedłużamy i robimy unboxing. Jeszcze wam to zanim to wam to pokażę, jak to wszystko razem ładnie wygląda. Jest tutaj tak. Myszka ze sześcioma tymi. No to chyba nie przedłużamy i zaczynamy. Tylko jeszcze sobie zrobię podkładkę. O, żebyście wy dobrze to widzieli. Sorry, że jest hałas, no ale musiałem to zrobić na szybko. O, tak wam powiem. Czekajcie. To mi się tak. I teraz widać. Dobra, widać. A więc już zaczynamy. O, tutaj są jakieś inne rzeczy, ale tym się nie przejmujemy. I my otwieramy. Tak, wiem, że nie widzicie to dobrze, ale no, już trudno się mówi. Zobaczcie, taka ładna myszka. Mega, mi się podoba. Kabel tak wytrzymały. Idealnie pod moją rękę jakby zrobiona. Jeszcze taki ładny i... Dobra, to jest nasza mega myszka. Zaczekajcie. Czy ją widać? O, tak ona wygląda, tak będzie o wiele lepiej widać. Taka bardzo fajna. A teraz robimy szybciora część drugą, czyli naszą podkładkę. I bum, wyciągamy z opakowania i mamy naszą, o nie wiem co to było. I mamy naszą przepiękną podkładkę. Uwaga, właśnie ją wyciągam. Przepiękna podkładka, już wam pokazuję. Taka ze skorpionem. Jeszcze z tym światłem to też bardzo ładnie widać, tylko nie wiem, jak to pójdzie w przesyłaniu. Mi się mega podoba, jest bardzo śliczna. I teraz to, na co ja czekałem, ale nie wiem, jak to się trzeba robić. Ale, sorry za rękę. Ale jakoś jak się jakoś położy, to jakby tej myszki nie widać, ale ja nie wiem, jak to położyć, więc chyba się zobaczymy ten, albo nie. Czekajcie. No, jednak się nie zobaczymy, jak ja ten to zrobię, ale naprawdę musicie przyznać, że jest ładnie. Spróbuję.
Ale to mi nie wyjdzie, bo no. Albo wyjdzie, nie wiem, bo to jest jakby taki skorpion i ta myszka została tak zrobiona, żeby właśnie to było mogło jakoś być, ale no, nie wiem. Więc tego albo tak. No tak, no widać te przyciski, ale to się jakoś synchronizuje, więc jest fajnie. Wiem, że to jest krótki odcinek, 3-minutowy, ale jeszcze to ją sobie do końca rozpakujemy i to sobie otworzymy, ale to jest długo, dużo otwierania, bo to jest bardzo zabezpieczone. I czekałem, żeby nagrać ten film. Ogólnie na całą paczkę czekałem 10 dni, znaczy do teraz. A odkąd ona jest, to jeszcze sobie czekałem jeden dzień. Tak, ale dużo godzin. Bardzo. Czekałem, aż mogę nagrać. No i jest i nie wiem, ale chyba już został wrzucony, jak ja to nagrywam, filmik, jak wybiłem sobie Nitę na 20 rangę. Jeśli on jeszcze nie doszedł, a wy to widzicie, no to nie spoileruję, nic nie było. Ale dobra, to sobie potem odpakujemy. A teraz pora zobaczyć. Tutaj idziemy. Jeszcze zobaczę. Tak wygląda teraz. I zaraz sobie oczywiście wszystko porównamy. Co wygląda lepiej. Jeszcze to ma LEDy podobno. Więc zaraz zobaczymy. A my już bierzemy podkładkę i bierzemy myszkę. I okej. Bierzemy i wszystko ustawimy tak samo, choć tutaj nie mogę robić cięć, więc jak coś możecie to sobie przewinąć. I tak mniej więcej tutaj jest komputer i tak to się prezentuje. A teraz drugie. Dobra. Rozstawiamy tutaj i nie wiem, jak to teraz żeby mieć dwie ręce wolne. O. Dobra. Sorry, że czasami było widać moją rękę przy kamerze, ale nie mam żadnego czegoś, żeby mi to pokazywało. Znaczy, żebym coś sobie taki trzymak. Nie wiem, jak to się nazywa. O, statyw właśnie. No to jest oczywiście zaplątane trochę. O. No a więc tak to się prezentuje. No i moim zdaniem to o wiele lepiej. To o wiele lepiej wygląda niż to. Szczególnie jeśli chodzi o myszkę, więc bajo.